W pewnym zaczarowanym lesie tuż koło Zakopianki żyły sobie niezwykłe zwierzątka, a pomiędzy nimi żył również zwariowany zając. Zając ten nie był zwykły. Potrafił robić magiczne rzeczy w zupełnie normalny sposób. Pewnego razu zając wstał rano i był bardzo zaintrygowany tym, co usłyszał, ponieważ w oddali usłyszał dźwięk, który go bardzo zainteresował. Ten dźwięk był zmienny i raz było go słychać głośniej, a raz troszeczkę słabiej. Zaczął się głęboko zastanawiać. Coż to takiego wydaje taki przedziwny dźwięk? Mało tego, od czasu do czasu coś w temu dźwiękowi jeszcze wtórowało. Zając postanowił to zbadać. Wsiadł więc na swoją napędzaną na kisiel hulajnogę, uruchomił ją i popędził w kierunku dźwięku, który słyszał w oddali. Mijał pola, mijał strumyki, aż w końcu dotarł do wzgórza, gdzie zdawało się, że właśnie ten dźwięk dochodził do jego uszu zaraz za tego wzgórza. Wyłonił się zza wzgórza, patrzy, a w oddali jakaś autostrada. Bardzo się zdziwił, ponieważ jeszcze tydzień temu w tym oto tutaj miejscu nie było żadnej drogi, a tym bardziej nie autostrady. W tym miejscu stały wielkie maszyny z olbrzymimi kołami, całe ubłocone. Wokół nich kręciło się stado pracowników, wszyscy ubrani w czerwone mundurki i pomarańczowe kamizelki odblaskowe. A teraz okazuje się, że maszyny dźwigi, koparki, ładowarki, wielkie ciężarówki, olbrzymie transportowce zniknęły, a w ich miejscu pojawiły się barierki, asfalt, kolorowe odblaski. No i normalnie świeci autostrada. Tylko jakaś śmieszna, bo taka bardzo powyginana. Ale zając w zasadzie nie przyszedł tu oglądać autostrady, tylko przyszedł sprawdzić, co to za dźwięki. Zaczął się głęboko zastanawiać. No tak, skoro wcześniej był tu plac budowy i pracowało tu wielu pracowników w pocie czoła, a nad nimi wszystkimi nawet był kierownik budowy, który groźnie machał palcem i pokazywał, gdzie są niedoróbki, ale mimo tego przyjaźnie się do wszystkich uśmiechał. A teraz powstała droga, po której pędzą samochody. Oznacza to nic innego jak to, że firma transportowa, firma budowlana, przepraszam, skończyła już swoją robotę. I powstał nowy, piękny, świeżutki odcinek Zakopianki. Zając się w zasadzie ucieszył, ponieważ, jak może jeszcze nie wiecie, zając lubi wszystko co nowe. Lubi odkryć nowe rzeczy, odkrywać nowe miejsca, doświadczać nowych wrażeń, sprawdzać, co potrafi, a czego jeszcze nie umie. Uczyć się nowych języków, zaprzyjaźniać się z nowymi zwierzątkami, nowymi osobami, poznawać to, co jeszcze nieznane i odkrywać, co jeszcze nieodkryte. Zając więc przysiadł w cieniu drzewa na środku wzgórza i zaczął oglądać, co na tej autostradzie się odbywa. Po dłuższej chwili zaobserwował, że na tym krętym odcinku, tam i z powrotem, jak oszalali, jeżdżą motocykliści.
Na wielkich, pięknych, czerwonych, czarnych, pomarańczowych i takich bardzo kolorowych motocyklach. Z białymi, niebieskimi, czarnymi, nawet srebrnymi kołami, które się tak bardzo mienią i świecą w blasku słońca. A ich silniki wydają przeróżne dźwięki. Raz wysokie, raz niskie, raz burczące, raz trkocące, raz wydają dźwięk prawie jakby szlifowały asfalt, zupełnie jak maszyny, które tu wcześniej stały na budowie. Zając pooglądał, popatrzył i stwierdził, ciekawe, czy ta jazda na takim motocyklu jest przyjemna i emocjonująca. A po chwili zając stwierdził, po co ja się będę zastanawiał, sprawdźmy to. Wsiadł więc na swoją hulajnogę i pognał z powrotem do domu i w zasadzie do swojego warsztatu, aby tam stworzyć motocykl. Już po drodze zaczął w głowie obmyślać plan. Taki motocykl musi być szybki, dobrze przyspieszać i najlepiej, żeby dobrze pokonywał zakręty. O tak, ta droga jest bardzo kręta. Musi mieć koła, które będą dawały mu dużą przyczepność w zakrętach. I najlepiej, żeby był wygodny. I co jeszcze taki motocykl powinien posiadać? No tak, światła. Przecież jak będę jechał w nocy, żebym widział, dokąd jadę. I żebym umiał w ciemnym lesie wrócić z powrotem do swojego warsztatu. Chociaż tak naprawdę wszyscy wiedzą, że zając po lesie jeździ cały czas. Jak nie lata, jak nie biega, jak nie skacze, to pływa strumieniami. I cały las zna na pamięć. Trafiłby nawet po ciemku bez świateł. Niemniej zając, zanim skończył obmyślać swój plan, był już w domu. Szybko zjadł obiad, umył ząbki po obiedzie i pobiegł do swojego warsztatu. Tam zamknął się i zaczął ciężko pracować i przenosić swój wymyślony plan na prawdziwy motocykl.
Po kilkunastu godzinach ciężkiej pracy zając wyszedł z uśmiechem ze swojej stajni i zadowolony stwierdził: no tak, ten motocykl to jest właśnie to, o czym myślałem. Może nie jest najpiękniejszy na świecie, nie jest taki cudowny, kolorowy i błyszczący jak te, które jeździły po drodze, ale mogę się założyć, że na pewno będzie bardzo dobrze jeździł w zakrętach. I jeszcze lepiej przyspieszał. A do tego ma fantastyczne hamulce, wyśmienicie dobre światła i bardzo dobrze ułożony środek ciężkości, dzięki czemu będzie się dobrze prowadził. Jutro pójdę go przetestować. A tymczasem już jestem taki zmęczony, że chyba pójdę spać. I tak właśnie minął pierwszy dzień. Drugiego dnia rano zając obudził się, już pełen energii, nie mógł się doczekać, aż wsiądzie i przetestuje swój motocykl. Ale najpierw zjadł oczywiście śniadanie. Na śniadanie była pyszna owsianka z bananem i porzeczkami. Po zjedzeniu owsianki wyszorował swoje zęby, przebrał się w specjalne ubranie, ubrał kask, do tego ubrał gogle. Nie miał wprawdzie takich profesjonalnych, ale miał gogle narciarskie, więc użył gogli narciarskich. Wsiadł na swój motocykl, odpalił go i pognał w kierunku nowej drogi. Początkowo jechało mu się bardzo dobrze, ale po pewnym czasie stwierdził, to zawieszenie jest jakieś takie za twarde. Jak ja zbudowałem ten motocykl? Może coś się pomyliłem w swoich obliczeniach. Niesłychane. Jadąc dalej, okazało się, że motocykl nie jest aż tak bardzo skrętny, jak mu się wydawało, że będzie. No stwierdził, nie ma co się przejmować. Nigdy nie konstruowałem motocykli, więc skąd mogę wiedzieć, jak to się powinno robić dobrze? Tego nie wiem. Przecież w końcu się dopiero uczę. To fantastycznie, że w zasadzie w ogóle mi się to udało zrobić. Przecież nie każdy człowiek wie, jak zbudować motocykl.
Jak się okaże, że mój motocykl nie jeździ dobrze, to zbuduję kolejny. I będę miał na pewno z tego bardzo dużą przyjemność. A tymczasem dojechał już na drogę. Najpierw zatankował na stacji benzynowej paliwo do motocykla, potem wsiadł na niego, skoncentrował się, rozluźnił i stwierdził, no to pora na test. A w tym czasie okazało się, że na drogę przyjechali motocykliści, ci, których widział wcześniej. Machnęli mu rączką, popatrzyli na niego motocykl, bardzo się zdziwili. W zasadzie powiedzieli, a cóż to takiego, co to za jakiś taki śmieszny wynalazek? Ten motocykl nie ma takich naklejek, nie wygląda tak wyścigowo jak nasze. Nie ma takich pięknych kolorów, nie mieni się tak w słońcu. To chyba jakiś złom. A zajączek popatrzył na nich i pomyślał sobie, no tak, ich motocykle wyglądają wspaniale. Mój nie jest taki wspaniały. Ale przecież nie wygląd, a to, co ten motocykl potrafi, świadczy o tym, jak będzie mi się na nim dobrze jeździło. Bo przecież motocykl nie służy do wyglądania, a do tego, żebym ja się na nim dobrze czuł i przyjemnie mi się na nim jeździło. A więc podszedł do nich i powiedział, macie rację. Wasze motocykle naprawdę są piękne, wspaniałe, błyszczące, kolorowe. Mogę się założyć, że na pewno, gdy jedziecie na nich, czujecie się dumni i może nawet lepsi od innych. Ale czy nie wydaje się wam, że motocykl to takie narzędzie, które służy do przemieszczania się? Motocykliści popatrzyli na niego i powiedzieli, jak tak mówisz, to chodź, sprawdzimy na drodze, jak ten twój złom jeździ. Ha, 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 i się zaczęli śmiać. A zajączek powiedział, wiecie, ja nie jestem profesjonalnym motocyklistą. Tak naprawdę dopiero się uczę. Ale jeśli chcecie pokazać mi, jak się jeździ, to ja chętnie zobaczę.
Więc wszyscy wsiedli na motocykle i ruszyli w trasę. Faktycznie okazało się, że zawieszenie, które na początku wydawało mu się bardzo twarde, na idealnie gładkim asfalcie, świeżo ułożonej nawierzchni, spisuje się doskonale. Jest bardzo przewidywalne. I to, że jest twarde, w ogóle w niczym nie przeszkadza. Siodełko było miękkie i zupełnie zapewniało wystarczający komfort jazdy. Na początku zajączek puścił motocyklistów przodem i obserwował ich, w jaki sposób prowadzą, w jaki sposób zbliżają się do zakrętów, kiedy hamują, kiedy zmieniają tor jazdy, kiedy jadą bliżej lewej strony, kiedy bliżej prawej strony, bo okazało się, że tak naprawdę jazda na motocyklu to bardzo skomplikowana rzecz, bo tor jazdy jest ważny, kiedy jedzie się bardziej bliżej wewnętrznej strony zakrętu, a kiedy dalej od wewnętrznej strony zakrętu. Zajączek więc nie wychylał się, jechał za motocyklistami, oglądając to, jak oni sobie radzą. Kiedy hamują przed zakrętem, kiedy przyspieszają. Po przejechaniu kilku kilometrów stwierdził, wydaje mi się, że oni nie jadą zbyt optymalnie. Lepiej byłoby zwalniać odrobinę szybciej przed zakrętem, a w momencie, kiedy jesteśmy idealnie w połowie zakrętu, już przyspieszać. Wówczas przyczepność tylnej opony byłaby większa i rozłożenie masy pomagałoby pokonywać zakręty szybciej. Ale zajączek nie wychylał się. Nie wyprzedzał ich, nie chciał im pokazywać, w jaki sposób można lepiej pokonywać zakręty, bo stwierdził, że skoro oni są przekonani o swojej nieomylności i o tym, jak wspaniałymi są motocyklistami, to w momencie, kiedy zajączek by ich wyprzedził, oni by się pewnie bardzo zdenerwowali i mogliby chcieć jechać szybciej, niż są w stanie jechać. Przez co mogłoby dojść do wypadku, a przecież nie o to zajączkowi chodziło. On chciał tylko przetestować swój motocykl, nic ponadto.
Jechał więc spokojnie za nimi, skupiając się na tym, jak można jechać lepiej, ale jednocześnie będąc bardzo wyluzowanym. Nie spinając się w momencie, kiedy się zbliża do zakrętu, nie robiąc wszystkiego na napiętych mięśniach, ale na rozluźnionych, przez co czerpał dużą przyjemność z jazdy. Po kilku takich okrążeniach motocykliści w końcu zjechali na stację benzynową, żeby zatankować. Zajączek zjechał również z nimi. Pooglądał ich motocykle i powiedział: no, wasze motocykle naprawdę są szybkie. Na co motocykliści zdziwieni: no, zajączku, trzeba przyznać, nie doceniliśmy ciebie i twojego złomka. Jesteśmy w szoku, że on tak dobrze sobie poradził. Cały czas dotrzymywałeś nam tempa. Zajączek na to powiedział: dziękuję wam. Może nie uwierzycie, ale zbudowałem go sam. Nikt mi nie pomagał. Ale teraz, jak już zobaczyłem, z jakimi problemami motocykl spotyka się na drodze, zrobiłbym to zupełnie inaczej. I kto wie, może to zrobię. A tymczasem muszę już jechać, bo na jutro przewidziałem remont w swoim garażu i muszę pojechać do Castoramy, kupić w niej trochę farby i zaprawy cementowo-gipsowej, bo w momencie, kiedy budowałem mój motocykl, zahaczyłem kluczem o ścianę i zrobiłem rysę i muszę to teraz wyremontować. Motocykliści strasznie się zdziwili. No, my jeszcze nie możemy jechać, musimy zatankować i odpocząć. Jesteśmy bardzo zmęczeni tą podróżą, a ty nie? Zajączek powiedział: ja nie. Ja się bardzo dobrze bawiłem. Jechałem sobie spokojnie z tyłu, obserwując, jak jedziecie. Uczyłem się od was. Dziękuję wam za to. Ta wycieczka dużo mnie nauczyła. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Zajączek wsiadł na motor, odpalił go i pojechał dalej.
Zrobił zakupy w Castoramie, wszystkie puszki z farbami oraz gotową zaprawę włożył do rozkładanego bagażnika z tylnego i z powrotem wrócił do lasu. A ponieważ robiło się ciemno, odpalił swoje oświetlenie, które okazało się być naprawdę bardzo dobre. Dzięki czemu bez problemów dojechał do domu, zaparkował, przetarł motocykl szmatką, puszki poukładał i stwierdził, no to plan na jutro mam już gotowy. Tymczasem idę zjeść kolację, umyć ząbki i chyba się wyśpię. To był taki intensywny dzień. To dobranoc, mój złomku.